Jak to się stało?
Próbował zaatakować magistra. Nie zdążyłem.
Nie obwiniaj się, Geralt. Wszyscy jesteśmy tak samo winni. Triss ledwo uszła z życiem, walcząc za nasze sprawy. Nastały złe czasy dla Wiedźminów. I coś mi mówi, że będzie coraz ciężej.
Na górze jest już bezpiecznie?
Względnie. Na górnych poziomach kręcą się jeszcze niedobitki, ale zajmiemy się nimi później. Wyglądasz na zmęczonego. Odpocznij. Stanę na straży i zajmę się Leo.
Cześć, witam serdecznie, z tej strony James w kolejnym let's playu z serii Wiedźmin. Wybaczcie, ale trochę jestem przymulony, bo nagrywam teraz w nocy. Dobra. Trochę sobie pomedytujemy. Tak dla przypomnienia, Leo nie żyje. Triss jest w śpiączce. Czy coś tam. Dobra, popatrzymy sobie. Jaskółeczki. Zajebiście. Patrzymy, popatrzymy, tu nie ma. Tu chyba już nic nie było. No nie pamiętam. Dobra. Dawaj Vesemir, chodź tu.
Kiedy spałeś, był tu Eskel. Triss nadal jest nieprzytomna, ale jej stan jest stabilny.
Całe szczęście.
Podjąłem decyzję, wilku. Opuszczamy Kaer Morhen. Nic już nas tutaj nie trzyma.
Rozumiem.
Zanim wyjedziemy, trzeba pochować Leo i poczekać, aż Triss dojdzie do siebie.
Bandyci.
Tak, trzeba się z nimi rozprawić. Powinniśmy też sporządzić eliksir leczniczy dla Triss.
Zajmę się tym. Jak mam wykonać eliksir?
Lambert da ci recepturę i powie, gdzie szukać składników. Teraz opiekuje się naszą dzielną Chyba ma wyrzuty sumienia.
Lambert?
Bierzmy się do... Przyjdź do mnie potem.
Dobrze.
Dobra. Wszystko wiem, o co chodzi. Idziemy zrobić eliksir dla Triss. Dobra, jak się tu wychodziło? Tędy, tak? Tak, dobrze. Tak mi się spać chce, ale obiecałem sobie, że zrobię przynajmniej jeden odcinek. Wczoraj nie zrobiłem, bo mi się nie chciało, to przynajmniej dzisiaj muszę. Dawaj szybciej. Go już. Go, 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 go. Dobra, zaraz. Tędy się szło. Jest Lambert.
No ciśnij do niego szybciej.
Geralt, co się dzieje?
Nie mam teraz czasu na opowieści. Muszę zrobić eliksir dla Triss.
Potrzebujesz białej mewy. Powinieneś znaleźć jakąś flaszkę w zbrojowni na pierwszym piętrze. Z pokoju wieczornego, też na pierwszym piętrze, weź calcium equum. To takie białe kamyki. Znajdziesz je w skrzyni. Mogą się tam kręcić jeszcze jakieś niedobitki, zajmij się nimi. Schody na górę znajdziesz za tymi drzwiami. Chętnie poszedłbym z tobą, ale nie mogę zostawić Marigold.
Dobra.
Leży nieprzytomny.
Dobra, wiemy wszystko.
Bywaj.
I jedziemy. Dawaj, otwieraj te drzwi. Kuciak, kuciak! Bieriem kuciaka. Dobra, jest. Dobra, jedziemy dalej. Dobra, jego później. Czy tu nie było co? To tak, teraz nie włączymy. Dobra, trzeba najpierw tego zarąbać. Jedziemy, jedziemy. Dobra, to tak sobie już przypominam, czy tu przypadkiem czegoś nie było. O jest. Dawaj, chodź tu szybciej. Dobra. Już wszystko. A jednak nie, tu nie było nic. Hajs może być. Kuciak. Kuciak może być. No dawaj szybciej. Dobra, tu będzie dużo ich. To sobie zmienię od razu na grupowy, będzie szybciej. No. Miało być ich dużo. No. I tu się też otworzyły? Nie.
Zadarłeś z salamandrą!
Zajebiście. Cieszę się. Dawaj. No i jest. No co jest? Nie parujcie. Jak ja nienawidzę, jak ciosów parują mi, no.
Pożałujesz, że cię matka zrodziła.
Yeah. Jest jeszcze ktoś? Nie, dobra, to będzie szybciej. A, jednak. Dobra, jedziemy.
Zadarłeś ze mną, więc
No jeszcze tam jest jeden. Dobra, będzie szybciej zarda, bo już mi się nie chce ich zabijać. Tego, dobra, już wszystkich mamy. Dobra, chowamy miecza. No idź właśnie. Dobra, co to było? Od początku. Tu nie ma nic. Jebać. Dobra, weźmiemy. Jakiś nieznany eliksir. I tu biała mewa. No dobra. Tutaj coś mamy. Jebać to. Nie chcę się tego nosić. Dobra. Jedziemy dalej. Właśnie, bo nie pozbierałem hajsu z nich. Tu nie ma nic, tu nie ma nic. Skrzynia. A, przeraza. Dobra. Jest ten eliksir. Lepiej go weźmy, bo to jest biały miód. On usuwa nam całą toksyczność z organizmu. Więc się przydaje. O, komoda. Woda. Dobra, niech będzie. Dobra, nie ma nic. Dobra, przeczytamy te książki szybko. I je wywalimy. Tu, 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 tu. Dobra. Tam byliśmy. Dobra, idziemy tu. Tu, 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 tu. Beczka. Mamy beczkę, krzesiwo. Tutaj, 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 tutaj. Szafka. Nie, nie biorę tego. Tam już nie ma nic. Szczątki, hajs. I szczątki. I hajs. I jeszcze raz szczątki. I znowu hajs. Beczka. Weźmiemy kuciaka. Tutaj wejdziemy. Tu mnie nie było. To może być... No co, nie wziąłem? <clears throat> Tu jeszcze... O! Osełka. Dobra. Tutaj mamy te schody, ale tam jest rozwalone. Rozwalone są te schody, więc tędy nie przejdziemy. I jeszcze raz hajs. Tu byłem, czy nie byłem? Nie, tu nie byłem. No to chyba nic nie było, jeśli... A nie, coś było.
Czy źle pamiętam? Woda. Dobra, niech będzie. Niech będzie ta woda już. Tu nic więcej nie ma. Dobra. Tu byłem czy nie byłem? Tu byłem. Dobra, to idziemy jeszcze tu. O, szczątki jeszcze są. Jeszcze raz hajs. Co mi tak nie chce? Dobra. Wszystko jest ok. Tu jeszcze mamy coś. Pusto, pusto, pusto. O, jest skrzynia. I tu mamy znowu biały miód. To znowu bierzemy. Gęsi smalec mi nie jest potrzebny. Puste beczki. Dobra. Wracamy teraz na dół. Do Vesemira czy Lamberta jeszcze? Do Lamberta chyba jeszcze trzeba było iść. Da nam recepturę. Kurczę, nie pamiętam, tak dawno nie grałem. Od początku. Tu jeszcze coś było. Piwo, dobra, walić te piwo. No, tu teraz go nie ma. Tam jest Eskel, Lambert jest tutaj.
Witaj ponownie.
Dobra.
Załatwione. Na górze jest już...
Świetnie. Zaraz zdradzę ci recepturę. Ale musisz wiedzieć, pazura silnego potwora i jaskółczego ziela. Porozmawiaj z Vesemirem. On powie ci, gdzie je znaleźć. Oto receptura.
Dobra, dzięki. Zajebiście.
Na górze spotkałem kilku maruderów, ale nie sprawię już.
Nie wiem, czy dalibyśmy sobie radę z przerazą bez twojej pomocy. Niestety splądrowali laboratorium. Wynieśli prawie wszystko. Gdyby Triss nie musiała walczyć z Savollą, pewnie zdołałaby uratować chociaż część. Ale sprzęt nie jest najważniejszy.
Może gdybym poszedł z Triss, mógłbym zatrzymać Savollę.
Bez twojej pomocy przeraza mogłaby dopaść któregoś z nas. Dobrze się spisałeś. Weź tę zbroję i miecz. Trzymałem je dla ciebie.
Zajebiście.
Lambert.
Masz już pewnie białą mewę i kalcium ekwum.
I co dalej?
Nie.
Potrzebujesz jeszcze jaskółczego ziela. I jeszcze pazur bestii.
Wiem. Wiem.
Pokażę ci też, jak oskurować potwora. Bierzesz ostry nóż i delikatnie nacinasz skórę wzdłuż. Truchło przerazy leży na głównym dziedzińcu.
Dobra.
Jak uporasz się...
Dobra, zajebiście. Tam.
No i tak długo się ładowało, no. Dobra, mamy przerazę. Dobra, jedziesz. Wszystko. No i wracamy. Ja chciałem dokończyć ten prolog w tym odcinku, ale czasu mi nie starczy, no. Tak mnie denerwuje, to tylko 15 minut jest. Więc będę musiał, więc zrobię eliksir i już... I przerwę ten odcinek. Dobra. Eliksir, lekarstwo dla Triss, mamy wszystko, dobra. Nie dziennik, bohater. Raz, dwa. Dobra. 3. No właśnie, mam już 14 minut. Więc muszę kończyć powoli, bo zaraz mi się skończy czas. Dobra, jeszcze pogadam z Vesemirem i kończymy.
Tak?
Chciałem o coś...
Pytaj.
Masz jakieś podejrzenie?
Nie.
Bywaj.
Dobra. No, niestety muszę już kończyć. W następnym odcinku dokończę prolog. No i to by było na tyle. Żegnam się z wami. Cześć.